My harcerze, korzystając z tej uroczystej chwili, jaką jest niewątpliwie święto odzyskania przez Polskę niepodległości, chcielibyśmy dzisiaj przeprowadzić jedną z najważniejszych naszych uroczystości, a mianowicie przeprowadzenie przyrzeczenia harcerskiego. Związek Harcerstwa Polskiego, Chorągiew Gdańska, Hufiec Wejherowo, Szczep Luzino, siedemdziesiąta Luzińska Wodna Drużyna Harcerska. Rozkaz L zero osiem łamane przez dwa tysiące dwanaście. Wyjątek z rozkazu punkt jeden. Dopuszczam do złożenia przyrzeczenia harcerskiego druhnę Aleksandrę Chomicz i druha Jakuba Konkol. Druhna Aleksandra Chomicz. Druh Jakub Konkol. Do złożenia przyrzeczenia harcerskiego do sztandaru wystąp. Proszę wyciągnąć prawe ręce do złożenia przyrzeczenia harcerskiego. Na sztandar. Powtarzamy słowa roty przyrzeczenia harcerskiego. Mam szczerą wolę
Mam szczerą wolę
całym życiem
całym życiem
pełnić służbę Bogu i Polsce,
pełnić służbę Bogu i Polsce,
nieść chętną pomoc bliźnim,
nieść chętną pomoc bliźnim,
być posłusznym prawu harcerskiemu.
być posłusznym prawu harcerskiemu.
Po przyrzeczeniu.
Spocznij!
Szczep, spocznij.
Poproszę pana wójta gminy Luzino, pana Jarosława Wejer oraz panią porucznik Salomeę Jamrożek o uroczyste przypięcie krzyży harcerskich.
Harcerzem i mocno wierzę we wszystkie.